Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Słuchajcie, chciałem wam tylko pokazać bardzo fajny, ciekawy projekt, ale pod względem kolorystycznym yy, chyba jeszcze nie mieliśmy takiego. Jest to auto dla naszego dealera yy, z Niemiec, naszego partnera, który yy, sprzedaje nasze samochody. Także jeżeli byłby ktoś w okolicy Drezna, chciał sobie zobaczyć nasze projekty, bądź z Niemiec, do nas ma daleko, równie dobrze można tam pojechać i zobaczyć sobie nasze auta. Auto jest po policji, czyli <laughs> pracowało w policji, jeździło sporo demontażu, instalacji elektrycznych, inne mocowania foteli, jakieś sejfy, skrzynki. Przy takich projektach też jest więcej pracy, bo to trzeba wszystko podemontować, wykodować tą instalację elektryczną, dodatkowe oświetlenie, sporo potem w konsoli, w boczkach mamy dodatkowych dziur, z którymi trzeba albo wymienić te boczki, ewentualnie jakoś ciekawie je zabudować, zniwelować. Ale takie auta też, o, to się pobrudziło coś. E, takie auta e, też robimy, czyli przyjeżdża do nas, my to wszystko demontujemy i robimy z tego pełnowymiarowego kampera. Tym będzie jeździł sam właściciel firmy, bo auto, które mu zrobiliśmy, miał na targach, się sprzedało, no i trzeba było mu zrobić coś drugiego. E, auto ma bardzo fajne wyposażenie, też kurde sobie planowałem, że kiedyś sobie takiego zbuduję. Jest to czteronapędówka z blokadą. E, a nawet nie wiem, wiecie co, ile ma przebiegu. A zobaczmy, a niech się poda. Ile? Ja widzę sześćdziesiąt pięć, ty widzisz coś więcej? sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów przejechane, czyli naprawdę świeże auto. Który rok? Czyli dwa tysiące dwudziesty drugi, świeże, fajne auto. E, prawdopodobnie będzie tu w tym czarny dach. Tak nasz sprzedawca lubi, nasz partner. Eee, fajne w tych samochodach jest to, że na przykład jak są już oszklone, czyli mają oryginalne szyby, te przesuwne, taka oryginalna szyba przesuwna w serwisie chyba niecałe trzy tysiące złotych kosztuje. My stosujemy zamienniki nowe, e, które taka szyba jest powiedzmy w kwocie z montażem już tysiąc trzysta do tysiąc czterysta złotych. Tu mamy już gotowca. Nie wiem, ile auto kosztowało, ale konfiguracja jest bardzo fajna. Zapraszam do nas. Pozdrawiam serdecznie. Piotr Wiśniewski, firma Camper for Mountain. Jestem ciekawy, jak Wam się podoba ten kolor, bo mi bardzo.